Olimpia tylko remisuje z Termaliką. Tenisiści Olimpii-Unii zaczynają sezon w Superlidze. Piłkarze Stali na remis w Bierzgłowie. Żużlowcy GKM-u Grudziądz walczą o awans do Ekstraligi. Piłkarze Olimpii Grudziądz w kolejnym ligowym pojedynku podejmowali przed własną publicznością drużynę Termaliki Nieciecza, która na początku bieżących rozgrywek nie prezentowała się najlepiej. Początek spotkania nie wróżył niczego dobrego dla gospodarzy. Już w trzeciej minucie nieporozumienie w szeregach obronnych Olimpii wykorzystał Wojtek Chorwat. Jeszcze przed przerwą goście strzelili drugą bramkę. Tym razem sprawcą wielkiej radości w obozie przyjezdnych był Rafał Kujawa. Po zmianie stron do odważniejszych ataków ruszyli miejscowi. W efekcie rzut karny po zagraniu ręką i pewnie wykonana jedenastka przez Adama Cieślińskiego. Remis gospodarzom uratował wprowadzony w drugiej części gry na boisko Dariusz Gawęcki. To drugi remis Olimpii w tym sezonie. Podopieczni trenera Tomasza Kafarskiego zajmują obecnie 9. miejsce w tabeli.
Dwie połówki różne. Wróciłem po długiej przerwie, po kontuzji. Dawno nie grałem, ale chłopacy w drugiej połowie pokazali klasę, wyrównali i charakter pokazali, że mogą wrócić do gry. Co tu dużo mówić, no taki remis zwycięski można powiedzieć, że szkoda, w końcówce mieliśmy swoje okazje, mogliśmy coś strzelić.
Już wchodząc na boisko, trener już nas uczulał, żebyśmy jakieś te zmiany w końcu coś wnosiły, bo w ostatnim meczu trener nas, można powiedzieć, skarcił za to, że zmiany były słabe, no ale no, teraz chyba się będzie cieszył.
Dzisiaj sme widzieli dwie połowy takie i dwie twarze każdej z tej drużyn, że moja drużyna w pierwszej połowie bardzo dobre taktycznie. Strzeliliśmy bramki, mieliśmy kolejne sytuacje. No i w drugiej połowie po prostu sme się wystraszyli, że możemy tutaj wygrać.
W przerwie odbyła się spokojna rozmowa i apelowałem do chłopaków, żeby w momencie, kiedy cały stadion był przeciwko wiadomo której drużynie, to my musieliśmy być razem z sobą i widzieliśmy 11, a potem 10 walczących o każdy metr, o każdą piłkę chłopaków.
Kolejny mecz biało-zieloni rozegrają już w przyszłą sobotę. Olimpia zmierzy się na wyjeździe z drużyną Stomilu Olsztyn. Ruszają rozgrywki Superligi w tenisie stołowym. Po etapie przygotowań przyszedł czas na ostateczny sprawdzian formy. W hali Olimpii rozegrany został turniej o Puchar Prezydenta Grudziądza. Dla wielu zawodników to kapitalna okazja do przetarcia się przed ligową rywalizacją.
No to jest bardzo dobry sprawdzian, ponieważ nie było zbyt wiele startów przed sezonem. Było dużo przygotowań, no i teraz trzeba zobaczyć, co się na stole dzieje przy jakiejś stawce, przy presji. No, na razie idzie dobrze i oby tak dalej.
Tytułu Mistrza Polski będzie broniła drużyna z Grudziądza. Jak zapowiadają działacze klubu, osiągnąć ten cel będzie niezwykle ciężko.
Chcemy mierzyć wysoko, ale Atrakcyjność sportu polega na tym, że nie można niczego przewidzieć. Myślę, że naszym zadaniem jest zagrać w play-offach, a potem zobaczymy, jak będzie, oby jak najlepiej, podobnie jak w zeszłym roku dla nas.
Myślę, że będziemy walczyli o to mistrzostwo, aczkolwiek w tym roku będzie bardzo trudno, bo trzeba pamiętać, że Bogoria Grodzisk, czyli finalista, ubiegłoroczny finalista, wzmocnił się bardzo mocno, pozyskali zawodnika ze ścisłej czołówki światowej, który był medalistą indywidualnych mistrzostw świata.
Olimpia Unia przystępuje do rozgrywek w nieco zmienionym składzie. Z klubu odszedł Bartosz Such, a w jego miejsce został ściągnięty Patryk Chojnowski.
Bartek Słup był taką gwiazdą i takim liderem jak gdyby. No, zastąpił go teraz Patryk Chojnowski. Myślę, że umiejętnościami oni są porównywalni. No zobaczymy, no w sporcie różnie bywa, tak jak wcześniej powiedziałem. Liczę na to, że na pewno zagramy w play-offach i oby to się tak pozytywnie i dobrze skończyło jak w zeszłym roku.
Patryk też jest bardzo dobrym zawodnikiem, aczkolwiek pierwszy rok będzie grał teraz u nas w Olimpii Grudziądz i tak naprawdę ciężko powiedzieć, czy to będzie wzmocnienie, czy osłabienie.
Superliga ruszyła. Tenisiści stołowi Olimpii Unii Grudziądz rozgrywki zainaugurowali przed własną publicznością z drużyną Manekina Toruń. Grudziądzanie dowodzeni tego dnia przez kapitana zespołu Tomisława Kolarka nie dali szans ekipie z Grodu Kopernika i zwyciężyli 3-0, robiąc tym samym spory krok w kierunku obrony tytułu mistrza kraju. Drugi mecz w rozgrywkach o mistrzostwo A-klasy rozegrali piłkarze Stali Grudziądz, którzy po efektownej wygranej z Saturnem Ostrowite tym razem wybrali się do Bierzgłowa. Sporym utrudnieniem w walce o piłkę był porywisty wiatr. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem 1-1, choć to goście z Grudziądza mieli więcej okazji, by szalę zwycięstwa przechylić na swoją stronę. No i na koniec dzisiejszego Sport Raportu żużel. W ubiegły czwartek zawodnicy GKM-u Grudziądz walczyli w Mistrzostwach Polski Par Klubowych. Barw grudziądzkiego klubu bronili w Gorzowie Norbert Kościuch oraz Tomasz Chrzanowski. W ostatecznym rozrachunku żółto-niebiescy zajęli piąte miejsce w zawodach. Z kolei w niedzielę odbyła się kolejna runda w finałowych zmaganiach o awans do Ekstraligi. Żużlowcy GKM-u Grudziądz rywalizowali na Łotwie z tamtejszym Lokomotivem Daugavpils. Po bardzo emocjonującym spotkaniu rozstrzygnięcia nie było i oba zespoły musiały zadowolić się podziałem punktów. Obecnie GKM zajmuje drugie miejsce w ligowej tabeli, a liderem ponownie została drużyna Wybrzeża Gdańsk.